Kiedy mówimy o zdrowym sercu, od razu przychodzi na myśl klasyczny zestaw: więcej spacerów, kontrola stresu, unikanie smażonych potraw. Ale co byś powiedział, gdybym powiedziała, że istnieje pokarm tak potężny i kompletny, że wielu kardiologów umieszcza go na szczycie listy dla ochrony serca? I nie, to nie jest drogi suplement ani cudowna nowość. Mówimy o awokado. Tak, tym owocu z ciemną skórką i kremowym miąższem, którego wiele osób nadal unika, myśląc, że jest zbyt kaloryczny. Ale trzymaj się! Awokado może być twoim największym sprzymierzeńcem w zapobieganiu chorobom serca. To taki superbohater, którego nikt nie docenia, aż do momentu, gdy ratuje sytuację. Zacznijmy od obalenia największego mitu żywieniowego, jaki ci opowiedziano: tłuszcz szkodzi sercu. W rzeczywistości problemem nigdy nie był sam tłuszcz, ale rodzaj tłuszczu, który spożywasz. W przypadku awokado tłuszcz to ten, który leczy, a nie szkodzi. Mówimy o tłuszczach jednonienasyconych, tych samych, które znajdują się w oliwie z oliwek extra virgin i które są już udowodnione w zapobieganiu zawałom serca, udarom, a nawet arytmiom. Te dobre tłuszcze działają bezpośrednio na równowagę cholesterolu, pomagają obniżyć L D L, zły cholesterol, który zatyka tętnicę, i jednocześnie zwiększyć H D L, dobry cholesterol, który oczyszcza naczynia krwionośne. I ta prosta zmiana w profilu lipidowym już oznacza ogromną różnicę w ryzyku chorób sercowo-naczyniowych. Nic dziwnego, że kardiolodzy z U S A, Europy i Ameryki Łacińskiej zalecają codzienne spożywanie awokado jako część długoterminowej strategii ochrony serca. Ale awokado to nie tylko dobre tłuszcze. Ten owoc jest również jednym z najbogatszych naturalnych źródeł potasu i oto zaskakujący fakt, ma więcej potasu niż banan. Czy to ważne? Oczywiście, potas jest niezbędny do kontrolowania ciśnienia krwi, jednego z największych cichych wrogów współczesnego serca. Pomaga neutralizować nadmiar sodu w organizmie, zmniejsza zatrzymywanie płynów i poprawia przewodnictwo elektryczne serca, zapobiegając nieregularnym uderzeniom. Innymi słowy, awokado równa się kontrolowane ciśnienie, chronione serce. I jeszcze coś, awokado jest bogate w fitosterole, związki, które zwalczają gromadzenie się tłuszczu w tętnicach. Pomyśl o tym jak o wewnętrznym sprzątaniu, gdzie awokado pomaga rozpuścić małe płytki, które z czasem mogą stać się niebezpiecznymi zatorami. Wszystko to w naturalny sposób, bez skutków ubocznych i z wszechstronnym smakiem, który pasuje zarówno do słodkich, jak i słonych potraw.
Ale korzyści nie kończą się na tętnicach. Awokado jest również doskonałym sojusznikiem w walce z przewlekłym stanem zapalnym, który jest jednym z najmniej omawianych i najbardziej niebezpiecznych czynników, gdy mówimy o zdrowiu serca. Wiele osób kojarzy zawał tylko z wysokim poziomem cholesterolu, ale prawda jest taka, że stan zapalny organizmu jest równie ważny. I tutaj wchodzą w grę przeciwutleniacze z awokado luteina, zeaksantyna, witamina E i glutation. Wszystkie one pomagają zmniejszyć stres oksydacyjny w komórkach, co chroni naczynia krwionośne i zapobiega tworzeniu się blaszek miażdżycowych. I jeszcze jeden szczegół, który pokazują badania awokado, jest niezwykle bogate w rozpuszczalny błonnik. A ten rodzaj błonnika odgrywa kluczową rolę w kontrolowaniu cholesterolu, poziomu glukozy we krwi, a nawet apetytu. Dieta bogata w rozpuszczalny błonnik pomaga eliminować nadmiar cholesterolu przez jelita, reguluje metabolizm i zmniejsza skoki insuliny, kolejny ukryty czynnik ryzyka chorób serca. Tak, serce również odczuwa to, co jesz na swoim talerzu. Abyś mógł sobie wyobrazić siłę tego pokarmu, badania opublikowane w czasopismach i periodykach naukowych analizowały ponad sto tysięcy osób przez trzydzieści lat i odkryły, że częste spożywanie awokado wiązało się z dwadzieścia jeden procent mniejszym ryzykiem rozwoju chorób serca. To dlatego, że poprawia również inne wskaźniki ryzyka, takie jak oporność na insulinę, wskaźnik masy ciała i obwód brzucha. Innymi słowy, pomaga kontrolować metabolizm jako całość. A wiesz, co jest najbardziej imponujące? Nie musisz jeść dużo. Połówka awokado dziennie wystarczy, aby czerpać większość z tych korzyści. Można go dodać do śniadania, zrobić lekkie guacamole z limonką i ziołami, używać w kremowych smoothie, dodawać do sałatek, a nawet przygotować zdrowe desery z kakao i miodem. Wszechstronność awokado to dodatkowy bonus. Teraz poruszmy kwestię, o której prawie nikt nie mówi, ale która może zmienić Twoje spojrzenie na odżywianie. Serce również cierpi z powodu tego, co czujesz. I tutaj wchodzi rola awokado w zdrowiu psychicznym. Ten owoc jest bogaty w magnez i tryptofan, dwa składniki odżywcze niezbędne do produkcji serotoniny, hormonu szczęścia. A dlaczego to ważne? Ponieważ wysokie poziomy stresu i depresji są bezpośrednio związane ze zwiększonym ryzykiem zawału serca i wysokiego ciśnienia krwi. Kiedy dbasz o swój nastrój, dbasz również o swoje serce.
A jeśli nadal masz wątpliwości, przypomnijmy, że awokado to pokarm przodków, spożywany od wieków przez cywilizacje takie jak Aztekowie i Majowie, którzy nazywali go ahuacatl, co oznacza jądro, ze względu na wizualne podobieństwo, ale także jako symbol płodności i witalności. Przypadek? Może. Ale nie da się zaprzeczyć. Ten zielony owoc skrywa supermoc. Więc następnym razem, gdy ktoś powie, że awokado jest kaloryczne, tłuste lub że nie nadaje się do diety, już wiesz, co odpowiedzieć. Bo teraz znasz naukę stojącą za tym. Awokado to więcej niż modny produkt fitness. To narzędzie profilaktyki zdrowotnej, potwierdzone badaniami, zatwierdzone przez lekarzy i łatwe do włączenia do codziennej diety. Jeśli szukasz długowieczności, energii, ochrony sercowo-naczyniowej i chcesz utrzymać szczęśliwe podniebienie, droga jest zielona, kremowa i ma pestkę pośrodku. Twoje serce będzie bić spokojniej, a ty na pewno będziesz żyć lepiej. Jeśli podobał Ci się nasz film, śledź nas, aby otrzymywać więcej wskazówek dotyczących zdrowia, dobrego samopoczucia i zdrowych nawyków. Kliknij, aby się zapisać. Do zobaczenia w następnym filmie.